Dobra,
Zaraz, Michał, spokojnie. Spoko, to też wiem. Tak, ja mam tutaj dosyć duży level, bo pięćdziesiąty.
Aha.
No.
To jest czterdzieści osiem. Co za agent.
Mm-hmm. Duży podbój.
I od razu, nie? Się wczytuje.
No, tutaj szybko się wczytuje, to jest naprawdę dobra optymalizacja.
Nie mówisz, że dużo graczy jest w czwórce.
W czwórce jest naprawdę dużo, to jest najlepsza część. Według mnie nawet i według wielu. Że lepszy, lepszej... No nie, jaka jest według ciebie lepsza?
Jedynka dla mnie.
Nigdy w życiu.
Średnio.
Wersja... No, jest po prostu średnia, no bo kurczę, pierwsza wojna światowa to jest taki temat, który raczej... Jak to się robiło? Tak. Który raczej ten...
Może to jest słabe.
Jak słaba jakość.
Nie wiem.
Gra, gra wygląda praktycznie tak samo jak jedynka. Tak samo jak Hardline nawet.
Paweł nie
Hardline najgorsza część. Czemu w ogóle ludzie są ludzie? Siemanko.
O Boże.
Dobrze, tyle to już wiem. No, kurde.
Przejęliśmy cel Alfa.
Mm, piątka jest fajna, ale czwórka jest najlepsza. Mhm.
Dobra.
O cholera. Czekaj, nie no, bo pusty serwer jest. Przez co nie, nie ma frajdy.
Bo ci właśnie pewnie na tym, na ich spawnie siedzą i ich zabijają w ogóle.
Szybko gra. Hmm. Jestem. Będzie dobrze.
O Boże, jak ja tej mapy nigdy nie nienawidziłem.
Linia, linia kolejowa? Bardzo fajna mapa. To jest według mnie jedna z lepszych.
Nie weź tym pociągiem, stać obok niego i jeździł.
To nie jest to.
Jak nie? Na tym moście musisz pociąg doprowadzić do celu.
No nie. No.
No, to jest tak... To jest głupie.
Dobra mapa. Nie musisz tego robić. Ja za każdym razem na tej mapie się dobrze bawię, bo tutaj snajper jest dobry. Okej, przypomnij sobie, jak się w to gra. Dobra. Helikopter. Dobra. Tutaj latanie helikopterem to jest mordęga, z tego co pamiętam. Znaczy dla większości ludzi. Ja, ja zawsze potrafiłem dobrze latać.
No,
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą. Cel Charlie zneutralizowany.
Dobra, wal się.
Ten budynek się znowu
Perfekcja, wymierzone.
Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Jak się on strzelił?
Kurde, mój sabot nie zadziała w ten sposób. <laughs> Przecież właśnie, przecież ja bym się nie przebił sabotem przez ten, ten, przez jego pancerz. Dobra, wszystko jasne. Jedziemy znowu na to.
Wolałem najwięcej ratowników, bo to są jeżdżący robot.
Chociaż czekaj, nie, ja przecież sabotem jestem w stanie zadawać obrażenia pojazdom. Nie, nie tak, nie, dobra. Okej, dobra. Już poddaję się. Ju, już ci nic nie robię.
Nieprzyjaciel z bronią P P na północ od waszej
Ja pierdzielę.
Nie? Zwykła technika to jeden
Mhm. Nie, nie jestem w stanie skoczyć. Dobra.
Cel Bravo zneutralizowany.
Hmm. To pamiętam, jaki kilka zrobił się spróbowałem.
Nie myśl, tylko w większości trybu tej grałem. Tyle.
Jak to nie? Jak ty...
Ja tam czasami zagrałem, ale to ten...
Nie, nie, ty ciągle grałeś.
No bo w Robloxie to jest jedyny normalny, dobry tryb.
Nie,
No jest do teraz, Phantom Forces.
nie.
Cel Charlie został zneutralizowany. Uwaga na czołg wroga, jest niedaleko od was na południe.
Nie wiem,
Widział mnie. Widział mnie.
Nie wiem.
Tak. Znaczy mój.
On ma drugą ścianę. On tu jedzie.
Wrogi snajper na północ od waszej pozycji.
Czemu pięć tysięcy punktów?
Expa dostałem, bo to jest za przejęcia, to była misja.
Alfa został zneutralizowany.
To misja chyba taka jeden ten. Idealny na mur. Dokładnie. Perfekcja. Jak już mówiłem, wyliczone.
Was widzę czołg wroga.
No i cóż, i T dziewięćdziesiąt. Co innego mogło przyjechać? A trafiłem go. Lol, słuchajcie, nie spodziewałem się tego. U, czołg, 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 czołg jest mój mine. No, dawaj mi.
Uwaga, cel Alfa został utracony.
Czemu oni go nie zabili? Kurde mol. Jakim cudem oni go nie zabili? Mam tutaj robota saperskiego.
Straciliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Powodzenia w przeżyciu.
Nie.
Powiem, że całkiem daleko leci. Myślałem, że spadnie bliżej. Dobra. U M P, najlepsza broń w grze. I R P G, o tak. O, i tam jest ten czołg.
Uwaga, cel Foxtrot jest pod naszą kontrolą.
Myślałem, że to jest widzę. Aha.
Jak to jest? Takim szybu.
Straciliśmy kontrolę nad celem Charlie.
Dawaj takim szybu.
No nie, spuszczę się w dół. Dobra, jebać. Dobrze, że trafiam. Dobra, zabity.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie.
Jeden H P.
No.
Ej, to nie.
Cel Charlie jest pod naszą kontrolą.
A co dają tylko z wiertarki. Jeszcze mnie teabaguje. No cóż, ojoj. Nice. Mhm. Flary.
Cel Alfa zneutralizowany.
Szybko
Naprawić twój pojazd? Przejęliśmy cel Alfa. Niech ktoś naprawi mój pojazd!
Psiajajaj.
Dawaj, skara masz.
Nie wiem, czy mam. A, mam, właśnie.
Masz na stówę, masz pięćdziesiąty level. Od pięćdziesiątego jest skar.
Mam Skarha. Nie jest pięćdziesiątego, tylko to jest jedna z początkowych.
A, bo ty masz H, skar H. Bo jest chyba... Ty dużo miałeś rodzaj skarów. Chyba skarze.
Na zachód od was operuje wrogi samolot.
<laughs> Wie, wie, że ten... Co chce zrobić. No i go zbomba Battlefieldach całe życie.
Widzę żołnierza z bronią P P A D. Dwa kroki od...
Co to jest? A, Jezus! Właśnie jakiś tego, to nie jest obecnie wystarczającego gwarancji
Trafiłem i go zniszczyłem.
Zauważyłem snajpera! Snajper wroga na południe od was! Cel Charlie zneutralizowany.
No cóż. Będzie przerywać, bo mnie internet nie wyrabia. No jeszcze tam chyba oglądają w pokoju telewizję.
Naprawić twój pojazd?
Kartki? Krzysiu, Elo?
No tu leżą, no. Mhm.
Zauważyłem wrogi pojazd.
Nie.
Niedaleko od was, na zachód. Naprawić twój pojazd?
No.
Widzę czołg, wrogi czołg na zachód od waszych pozycji.
Nie, na zachód.
Cel Charlie utracony. Widzę wrogi czołg na północ od waszych pozycji.
Dobra, nic nie zrobię. No cóż. Nie, nie wyszło. <clears throat> Odrzutowiec. No kurde, no co?
Kontrolujemy cel Charlie.
Ciekawe, czy mogę zrobić flipa. Dobra, nie mogę. <laughs>
Właśnie straciliśmy cel Bravo.
Nie, spróbuję drugi raz, na pewno.
Uwaga, cel Golf jest pod naszą kontrolą. Na północ od was zauważyłem samolot nieprzyjaciela.
Ej, pokazać ci coś? Patrz to.
Nie.
Na zachód od waszych pozycji widzę samolot przeciwnika.
<laughs> Edyta, patrz, patrz co robię, pa, patrz co się będzie działo. Tylko trzeba znaleźć wrogi czołg. Wiesz, <laughs> ja mam partner, partnership z ISIS.
Cel Bravo został zneutralizowany.
Jestem terrorystą, dlatego używam y, samochodów bomb
Widzę wrogi czołg niedaleko od was na zachód.
na zachód.
Przejęliśmy cel Bravo.
No dobra, niech będzie. No chyba sobie kpisz. Chyba sobie kpisz, kurde. To tak irytuje tutaj to odbijanie. Wyryry. Dobrze, spokojnie, mamy drugie.
我把 C 四抓好了。
Czekaj, mogę to podnieść? Nie. <laughs> Nie ten przycisk. <laughs> No cóż, nie wyszło, okej, nie wyszło. Robimy to trzeci raz.
O jest, kolejny.
我把 C 四抓好了。
Dobra, możemy, możemy jechać.
Wiesz, jak mi jechał tak szybko i zmienił miejsce?
Wychodzisz i odpalasz te, te czwórki i wtedy wybucha ten czołg.
Ja
No w sumie też musiałbym użyć, to fakt, to też jest prawda.
Cel Charlie utracony.
Dobra, jedziemy.
Zmień miejsce i wszyscy się.
No, ja sobie jeszcze pożyję.
Nie są tak szybko, bo był.
Naprawię pojazd, dobra?
No faktycznie.
Był, jest, mam dawaj pełno.
Gdzie? Zniszczyli? Tak.
Cel Charlie został przejęty.
Zniszczył chyba.
No tak, no nie.
Sam się to zniszczył.
Zniszczył mi coś. A nie, dojechał tutaj i go wysadziło.
Co?
Chyba tak, nie wiem. Nie mam pojęcia, co tu się stało. Próba numer cztery.
Jest, jest tam.
O, dobra.
Dawaj helikopter.
Właśnie mam zamiar.
C 四已安好。
Właśnie mieliśmy spróbować zrobić ten flipa w powietrzu. Uwaga. Dobra, nie da się. Stop, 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 stop.
Dawaj, odpalaj, odpalaj, odpalaj.
Ale skończyły mi się te, dobra, biorę czołg.
To wysadź.
Nie mam ten, nie mam już tych ładunków. No cóż, ale w armii można, okej. Da się.
Mhm.
Jestem pewien, że gdybym wystarczająco wysoko to zrobił, to bym to zrobił.
Nieprzyjacielski samolot na zachód od waszych pozycji. Uwaga, cel Foxtrot zneutralizowany. Przejęliśmy cel Foxtrot. Widzę czołg wroga, czołg na wschód od waszych pozycji.
Wrzum, wrzum, motherfuckers.
Wrogi piechociarz na północ od was.
Dobra. Próba numer kolejna. Wrum. <laughs> No kurde, mam w dupie powiedzi. A dobra, to jest ten sam co ten. Odrzutowiec. A, wzięli. Dobra, jebać. Gdzie jest ten helikopter?
Przejęliśmy cel Echo.
Helikopter. Helikopter. Dobra, jebać. Robimy to z autem.
我把 C 四抓好了。
Się nie spodziewają tego. Nie, nie będą widzieć. <laughs> Ej, czekaj, bo ja muszę się pośpieszyć, bo w końcu zaraz ten, zaraz się skończy gra.
Cel Foxtrot utracony. Zauważyłem żołnierza P P A S na północ od waszych pozycji.
O kurde, co tu się dzieje? No, no tak.
O, wygrywa. Ale Boże, co się, co się działo?
Nie pytaj. Dobra.
Mhm.
Aha, nuby. No, no, no. Nuby, dokładnie, easy. Wiem. Kolejny stream.